Ujmujące ciężaru przestrzeni
Odgrywanie.
Wskutek tego
Bezpieczne i pokojowe.
Jaką agendę wy właściwie tutaj realizujecie? Każdy dzień, każdy tydzień ujawnia ten rozdźwięk między celami deklarowanymi a celami, które realnie osiągacie. Będziecie teraz zwalczać bohatersko skutki katastrofy i psychozy, którą sami nakręcacie. I nie rezygnujecie z tego, nie odpuszczacie. Za parawanem, za zasłoną dymną, pod pretekstem walki z wrażym wirusem budujecie tutaj już nie zręby, tylko wyższe piętra systemu totalnej inwigilacji i to tak kuchennymi drzwiami, prawda? Nie przez Ministerstwo Bezpieki, nie przez Ministerstwo Obrony, tylko Ministerstwo Cyfryzacji proponuje wszystkim Polakom taką aplikację. Ściągnij sobie, Polaku, rodaku, obywatelu, na własnego smartfona takiego elektronicznego pastucha dla grzecznych obywateli. Co wy tu robicie? Czy wy sami wiecie, co to jest za agenda? A może starsi i mądrzejsi objawiają wam z dnia na dzień, co to jest za scenariusz, w którego odgrywanie tak się bardzo zaangażowaliście. Jedna rzecz to jest opiekować się słabszymi, a więc tymi, których zdrowie wystawia na większe ryzyko wobec wszelakich infekcji, nie tylko tych przez Światową Organizację Zdrowia ogłoszonych najbardziej modnymi w aktualnym sezonie. Trzeba się opiekować, jasna sprawa, solidarność i w ogóle tradycje cywilizowane w Polsce, ale zamykać kościoły? Zamykać lasy? Tak? Co wy tam knujecie w tych lasach? Kto tam ma lądować w tej puszczy, że Polacy nie mogą wyjść na spacer, przewietrzyć się przy pięknym wiosennym słoneczku? To jest jasna rzecz obłęd. Polacy z dnia na dzień coraz lepiej to rozumieją i obawiam się, że tak jak pan marszałek i pani marszałek i całe prezydium nie wie jeszcze, co za parę godzin przyjdzie nam tu głosować, bo nie dowieźli tak taczkami tych ustaw, które tu w ostatniej chwili nam wrzucicie, tak popadam w coraz głębszą obawę, że i pan premier, i jego ekipa jadą tą kolejką, do której wsiedli, ale nie widzą celu. Padały z tej trybuny pytania, kiedy zaczniecie wychodzić z tego błędu, jakim jest zamknięcie państwa, zamrożenie gospodarki? To pytanie domaga się natychmiastowej odpowiedzi.
Dziękuję, panie pośle, dziękuję bardzo.
Ujmujące ciężaru
Odgrywanie.
bezpieczne i pokojowe.